Represje. Tak można nazwać to, co spotkało jedną z nas, osobę, która pomagała osobom uchodźczym na Litwie, w obozach na Litwie. Organizowała paczki, organizowała przysłowiowe gacie, próbowała dopomóc w tym, żeby mieli co zjeść, w co się odziać. Pomagała również Polakom, pomagała również zwierzętom. W tej chwili jej to uniemożliwiono, postawiono jej zarzuty z czapy, co może spotkać każdego z nas. No jest to jakby pierwsza ofiara represji i w tej chwili możemy się spodziewać, że to może pójść dalej, tak? Natomiast ja, jako ja i wiem, że wielu innych aktywistów nie wierzymy w ani jeden zarzut, ponieważ znamy Ewę, może nie osobiście, ale znamy jej działalność. Może niektórzy znają osobiście, bo mieli okazję poznać, ja akurat przez internet, ale znam Ewy działalność, działalność pomocową, działalność humanitarną, jej zaangażowanie w znajdowanie prawników, w znajdowanie rozwiązań, jej aktywność na licytacjach i na grupach, które są grupami związanymi z uchodźcami, którzy są zwabiani na Białoruś i padają ofiarami tego systemu. Ewa była przede wszystkim zaangażowanym człowiekiem i człowieczeństwo i humanitaryzm jest najważniejsze.